Na mecz z Politechniką Poznań zespół WKS-u uda się bez Marcina Fliegera, Pawła Kikowskiego i Radosława Hyżego. Trójka podstawowych graczy Śląska dostała 6 dni wolnego od trenera Tomasza Jankowskiego.
Jest to spowodowane przede wszystkim tym, że od wielu tygodni mamy zapewnioną już pierwszą lokatę przed fazą playoff. Chcieliśmy tak naprawdę jeszcze wygrać prestiżowy pojedynek z AZS-em Polfarmex Kutno, aby dać do zrozumienia temu zespołowi, że będzie jednak im bardzo ciężko powtórzyć wynik z półfinału Pucharu Polski, w którym nas pokonali w playoffach. Dlatego też podjęliśmy taką decyzję, że jak tylko ten mecz dobrze się skończy, a wiemy, że skończył się bardzo dobrze, no to będziemy mieli trochę luźniejszych dni treningowych.
Hyży, Flieger i Kikowski do treningów wrócą w sobotę, a dzień później mają już zagrać w kolejnym meczu ligowym z Sidenem Toruń we Wrocławiu. Pod nieobecność tej trójki w środowym spotkaniu z Politechniką szansę gry otrzymają czołowi juniorzy Śląska.
Na mecz do Poznania na pewno pojedzie czwórka najbardziej wyróżniających się zawodników naszego najzdolniejszego rocznika 1996, czyli ekipy juniorów zeszłorocznych, zeszłoroczna ekipa brązowych medalistów Mistrzostw Polski Kadetów. Na pewno do Poznania pojadą reprezentanci Polski U17, czyli Jakub Nizioł oraz Marcin Skorek. Na pewno pojedzie środkowy mierzący 210 cm Marcel Kliniewski, a także energiczny, rozgrywający, jakich w Polsce w tym wieku nie ma, czyli Mark Oskar Sanny. Ta czwórka na pewno pojedzie, być może jeszcze pojedzie jeden młody zawodnik.
Lider rozgrywek nawet w odmłodzonym składzie będzie zdecydowanym faworytem w spotkaniu z przedostatnią obecnie drużyną tabeli. Poznaniacy w tym roku prezentują się jednak korzystniej niż jesienią, przestrzega menedżer WKS-u.
Oni grają coraz lepiej i u siebie czują się pewnie. Znaczy mają kilku zawodników, na których na pewno trzeba będzie bardzo zwrócić uwagę. I pod nieobecność Radka Hyżego, czy też Krzysztofa Sulimy, który ciągle wraca do zdrowia, będziemy musieli przeciwstawić się przede wszystkim Adamowi Metelskiemu, jednemu z najlepszych statystycznie środkowych ligi, który notuje w ogóle monstrualne jak na warunki pierwszej ligi, tam prawdopodobnie 15 punktów i 13 zbiórek. Także zatrzymanie jego plus takich strzelców, którzy pewnie dobrze się czują u siebie na własnej hali w Poznaniu, będzie kluczowe, ale oczywiście wierzę, że to się uda.
Mecz Politechniki Poznań ze Śląskiem Wrocław rozpocznie się w środę o godzinie 17:30.